Witajcie podróżnicy Tamriel, z tej strony Emiru i jestem skrybą Tamriel. Przeprowadzę Was krok po kroku przez deinstalację spolszczenia. Aby usunąć w pełni spolszczenie z poziomu gry, musimy zalogować się i wybrać dowolną postać z włączonym addonem spolszczenia. Podczas rozgrywki wchodzimy do takiego oto menu, domyślnie pod przyciskiem Escape i w prawym dolnym rogu wybieramy flagę amerykańską oznaczającą język angielski. Wychodzimy z tej gry. Jeżeli natomiast chcesz usunąć spolszczenie, nie wchodząc do gry, to podążajmy do folderu wyświetlonego na filmie, jak i też podanego w opisie, lub jeśli mamy Windowsa 11, udajmy się do tej wyświetlanej lokalizacji i otwieramy w notatniku lub w notepadzie plik usersettings.txt. Szukamy i modyfikujemy te linijki, które pojawiają się na filmie. Po wykonaniu jednej z wcześniejszych kroków korzystamy z deinstalatora lub wchodzimy do folderu z spolszczeniem, tak jak widać na filmie i podanego również w opisie. Jeśli korzystamy z Windowsa 11, udajemy się do tego oto folderu pokazanego na filmie. Usuwamy te pliki, które należą do spolszczenia. Po uruchomieniu The Elder Scrolls Online można się cieszyć oryginalnym językiem gry. Zapraszam Was na stronę oraz na Facebook, aby śledzić dalsze postępy tłumaczenia. Do zobaczenia w Tamriel, podróżnicy.